A we wszystkim w dzisiejszym odcinku będziemy się bawić maszynami Avant. Będziemy sprawdzać, jak te dwa modele się sprawują tutaj u nas na podwórku, jak zdzierają trawę. No i Krzysiek po, po takich testach opowie, co by zmienił w tej maszynie. <laughs> Już bym coś zrobił, powiem ci.
Jakieś przeróbki przewidujesz?
Ten włącznik bym jakoś tak przerobił, żeby on tutaj był bardziej bliżej tej konsoli, wiesz? Bo czasami trzeba tak tutaj...
A może to konstrukcyjnie nie jest możliwe do wykonania?
A nawet... Nie wiem, mi się wydaje, że jest.
A większe, wyższe modele jak mają?
Tutaj... Tam jest lepiej wykonane to, wiesz?
No bo ma więcej miejsca.
Jest bliżej, po prostu bliżej ta konsola jest. Delikatnie można nawet maluszkim paluszkiem, maluszkim, maluszkim, malutkim paluszkiem można sobie to podciągnąć gaz w razie potrzeby, wiesz? Ale to jest do przerobienia, naspawać tutaj tego.
Widzę transportera tutaj.
O, tak jak podłokietnik.
Jak ty tutaj poszedł?
Ty ten poszedł tak, tak, tak jak żeśmy składali. Tyle to, co żeśmy złożyli na pierwszą klasę, poszło w pierwszą. To, co żeśmy złożyli, poszło w drugą. No i wzięliśmy jedną taką, która miała gdzie indziej pójść, no ale no trudno. I to jest właśnie ta kwestia moja, że trzeba podpisywać ładnie pudełka. Tam już jeden wyciągnąłem, zobacz, tutaj mała przestrzeń, nie potrzebujemy. To są modele bardzo zwinne.
Yy, chcesz karton chapnąć i zawieź.
Tak, tak, od razu sobie przy okazji, przy okazji pokażę wam, do czego ogólnie jest to potrzebne, bo wózek widłowy tego nie zrobi.
No to jedziemy.
Teraz tak, w drugiej firmie też wózki elektryczne są. Kurczę, nie zauważyłem nawet. Toniowych.
Mówisz, że dziś w Łukowej byłeś.
Tak, też mają wózki elektryczny Stila.
I też są elektryki. Stile.
No.
Nie Stihl, Stihl.
Stil. Może Stil, Stil.
Taki sto dwadzieścia tysięcy netto kosztuje.
Ja nie wiem, ile kosztuje, ale też jest właśnie elektryczny.
Ja sprawdzałem, bo myślałem, że sobie sprawimy takie, ale patrzę, sto dwadzieścia, oho.
Nie, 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 człowieku, to widzisz czasami...
Ale to są takie trójkołowe. Z przodu dwa i z tyłu jedno manewrujące.
Trójko. Takie jedno szerokie. W ogóle nie wiem, czy w jednym, czy w drugim jest. Takie haki.
Jakie?
Haki transportowe.
A jak oni tam przymocowali go?
Powiem ci, że nie zwróciłem uwagi. Tak na dwie strony, no.
No tu jest jakaś przestrzeń wolna. Tu.
A, tu jest hak. Ty, jest. Z tyłu jest? A jest, jest i ten.
Mamy po bokach.
Jest, jest. No, wszystko się wycofuje z tego. A jest i naklejka. A kurczę, wrażenia.
Jest tu też.
No widzisz, <clears throat> nie rzuca się w oczy, ale brakowało mi tego, chociaż nie zauważyłem.
Otwory holownicze. Jest.
Nie zwróciłem, jak on był przetransportowany.
Ale patrz, zauważ sobie, że już się obija tu.
No wiesz, to jest maszyna, to się jeździ, no.
Dlatego jest taka gruba stal.
O!
Uuu! Tasiemka musi być. Bo dzisiaj karton chciał zesrać.
Widzę właśnie.
Transportujemy.
Tu patrz, zobacz, widzisz, patrz, tu podłokietnik i masz tutaj, o, sobie możesz, no lżej chodzi, no to tam pewno też można popuścić to. Można sobie w każdej chwili tak troszeczkę gazu dodać, później opuścić, tak o. Ktoś zaraz powie, że od razu siadam do zimnego silnika, ja już tu jeździłem, widać po śladach, także to nie one, te maszyny już są rozgrzane. Może nie do czerwoności, ale tak w miarę. No tutaj już mamy szuflę samopoziomującą, także to takie pewne udogodnienie jest, no, że to samo nam to poziomuje, no.
Do takiego amatora zgniłych gruszek to fajne jest ta poziomująca, samopoziomująca.
Dobry, do, dobry, dobry, nie, tak, dobry operator, fajnie tutaj się ten posługuje, no nie powiem, ja na razie się uczę. A, za wcześnie, dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. No. No. No i całą gębę człowiek nabrał, no. No to mamy spore, powiem ci, że ziemia jest dość ciężka. O kurde, dobra.
Spokojnie, spokojnie.
Możemy w ten sposób nabierać ziemię. W ten sposób, o tak. Cofamy. O. I zamykamy szuflę, o. O. Ha. <laughs> Nie dokończyliśmy tego, czekaj, to jeszcze raz. Tak, o. O, w ten sposób też można nabrać, o. Nabieramy coś z góry, możemy na przykład, no nie wiem, żwir, jakąś pospółkę, jakiegoś tłucznia, to w ten sposób można po prostu sobie nabrać. No tak widziałem, no tak się uczę, tak internetowo się troszkę uczę, no. Myli mi się po prostu tutaj lewo, prawo, takie coś, no to jest, wiecie, to jest chyba normalne, że tam zamykanie, otwieranie, no to mi się myli jeszcze. Zauważyłem, że trzeba większe obroty dawać, jednak on się troszkę dusi, jednak przy, chyba przy tych hydromotorach jednak to obroty muszą być, tak mi się zdaje, no tak widzę, no ale tak, wiecie, my to ani nie my...
Zadusiłeś parę razy już?
Nie, nie, ona mi jeszcze nie zgasła, wiesz. Ale to masz, nawet jak zgaśnie, to masz wszystko pod prawą ręką, to, to, to nie wiem, no. I lewa ręka to tylko można się albo za jaja złapać, albo za tę gałkę, no i tyle. I jeszcze ten moment taki obrotu, tak, moment zawracania jest taki też, no nie widać jak zawraca, no, dopiero po pewnym czasie. No i tutaj można na przykład łokieć sobie zeprzeć, no i doda dodawać gazu, no. O.
Wiesz co mam chcieć chapnąć? Jak to było z tą precyzją? <laughs> No ta maszyna praktycznie nie gaśnie, znaczy nie zgaśnie. No jakby ją tam, nie wiem, szarpnął, to może zgasło, ale naprawdę jest fajnie. O, delikatnie otwieramy, o. I teraz możemy sobie cofnąć tutaj na tym naszym, leciutko opuścić, prawda? No i cofnąć tego naszego ryjka. No. No i zamknąć paszczę krokodyla.
Uśmiecha się jak dinozaur.
Już krokodyl najedzony, o.
Chcesz przepiąć łyżkę i sprawdzić, czy dwudziestka trójka sobie poradzi?
Właśnie zaraz sprawdzimy, zaraz podmienimy właśnie szuflę do tego.
Zobaczymy, czy taką kłodę też bez problemu chwyci.
No zobaczymy, no.
Raczej.
Nie postawię na ziemi w pozycji wciągniętej, wiesz?
No ja wiem o tym, wiem.
No teraz trzeba tutaj poodbezpieczać.
Tu pyk.
Bo chyba jest, jest taka wersja nawet hydrauliczna, ale no tu tego nie ma na razie.
W opcji można dokupić.
O, i wtedy delikatnie sobie to opuszczamy. O, no oczywiście.
A kiedy hydraulikę się daje?
Może być i wcześniej, ale to mi się zdaje, to aby nie zapomnieć, aby w ogóle nie zapomnieć, czyli o, wciskamy ten czerwony kapturek. <laughs> Czerwony kapturek. O. No i żeby nie zabrudzić to. Bardzo fajne takie mocowanie.
Zamykamy kapturek.
Tak, zamykamy tutaj to. No i to tak może, czy tak, o.
Wiesz co, mi się wydaje, pierwszy się odpina, a później odstawia.
To od rutyny zależy.
No bo tak by było logicznie. Bo pierwszy tutaj podczepiasz, a później hydraulikę.
Aby nie odjechać. I tak samo muszę go troszkę podnieść, dodać troszkę gazu. Tu gaz ciężej chodzi, tak.
No widać, że tamten jest mocniejszy. Te cztery konie robią różnicę.
Przynieś paletę, jest paleta tam na tym. Dobra, ja już to się dopasuję. To to możemy teraz to pierwsze to odpiąć, no.
No dobrze, no.
Czy jest jakaś różnica? No nie wiem, może pewno jest. Ale tu nie ma, o. Zaczepiamy, żeby nam nie za...
Pyk, pyk.
No i tu tak ładnie pasuje te trzpienie, te bolce, o, tak żeby tutaj nie zabrudziło się. Odciągamy zabezpieczenia. <clears throat> O. Mamy? Mamy.
Widzisz wszystko?
Widzę wszystko. Patrz, za pierwszym podjazdem, to widzisz? Nawet jakiś leciutko szufla, trochę krzywo ustawiona. No to można, patrz, dupko, dupeczko. O. Wciśnie...
Zblokuj, zblokuj jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Wcisnęła się? Ładnie.
Nie, jeszcze wyżej. Jeszcze, teraz tak.
A, to to podpinamy hydraulikę naklejką do góry. O. No i tutaj zaciskuj. Ładnie zaciskamy. O.
To za pierwszy test ziemia, drugi test kłoda.
No tak, no zobaczymy.
No, zobaczmy.
No. Na długiej szufli trochę było robione. O. Co się zacięło coś? <laughs> Nie idzie do dołu. Tak.
Mhm.
A jest, poszło. Tylko
A teraz idzie?
O, dalej nie. Zepsuliśmy.
Ha. Ciekawe.
Nie wiem. Idzie. Też idzie. Co tu się stało? Nie wiem.
Zepsułeś.
No.
<laughs> No to chodzi, widzę.
Zaraz zobaczę. <laughs> Powiem.
Już zjebałeś?
No.
No nie ma teraz czym załadować.
Ja chcę postawić łyżkę. Olej idzie.
No czemu jest zblokowana?
Nie. Bo widać po szlaufach, że idzie olej.
Ten osiłownik nie tego.
Nie siłownikuje.
No, nie popuszcza. No co byśmy to robili?
No nic właśnie.
No. To jest maszyna, to jest avant.
Hm, no szkoda. Parę bezpieczniki znalazłem.
Czego to? Joystick.
Tutaj, ten.
Ten siłownik nie reaguje.
Samo się naprawi.
No, dziwne. Ta mocniejsza jest trochę jednak. Oj, chyba trzeba jeszcze multiwana brać.
No chodzi.
Tak, to jest blokada.
To jest blokada.
Tak.
Ale jajca. Boże.
On o tym wspominał?
<laughs> Pomyśl sobie, że taki sprzęt trafi do naszego wujka jednego.
Stoliliśmy.
I co by było? Wypierdalać mi z podwórka. <laughs> Nie wciskajcie tego przycisku, bo osiwiejecie.
To jest, to jest, to jest blokada, ale czy...
Ten przycisk jest do...
Paweł to tłumaczył?
O, już wiem. Ten przycisk chyba służył do układania tej kostki brukowej.
Aha, tak. Si- siłowniki zawsze troszkę opadają, a to jest taka blokada tego.
Może być. I mówił, żeby się tego nie czepiać.
O.
Już wiadomo czemu. <laughs>
Teraz wiadomo, że to jest blokada, no.
Tego nikt wam nie pokaże.
Tak, tak.
O, i wszystko jasne.
Widzę, że wystarczy wyłączyć, to, to już działa, no. Dobra, bierzemy podkłodę. Mieliśmy dzwonić już do Multiwana.
Do Bobcata. Widzę, że się spociłeś na czole.
No wiesz, troszkę taki byłem, co myślę, no kurde, ja to mam szczęście, wiesz. Co wezmę, to zaraz pierd...
Odstawiasz łyżkę? Kłody nie chwytamy?
Zaraz, zaraz, ja tylko troszkę dodam gazu i pojadę do przodu.
To nie są też opony do tego, pamiętaj.
No tak. O.
Co chcesz z tym robić?
Podłączyć to.
Łapać to. Do góry, do góry. Szybko i przyjemnie?
Tak.
Weź mnie obejmij.
Beczkę! <laughs>
Stój, stój, stój.
Spokojnie, spokojnie, jak na wojnie. E, to nie donica! <laughs>
To ciężka donica.
Ciężka. Bo ja podtrzymam pod bolcami.
No właśnie.
Ale czuć jest, czuć. Beczka ma swoje. A co ty myślałeś, że co będziemy, kurde? Patyki wozić?
To lejek teraz?
Tak.
Yes.
Gorzej jak ja go rozkruszę.
No właśnie go tego nie połam. A, połam, kupi się nowy, większy. <laughs> Ej, masz go.
Widzisz, i można załadować spokojnie sobie na przyczepę, prawda? O! <laughs> Kurde, złapał jak dziada! Jeszcze coś. Kurde, daję jeszcze raz.
To się tak nie da łatwo ją położyć, bo ona...
Połóż, połóż ją na ziemi. Połóż ją na ziemi. <laughs>
Który ci się bardziej podoba do jazdy?
No troszkę za słaby jest tutaj, wiesz. Tu, tu ma zapas mocy, widać. Ten. Wjeżdżamy przez ten magazyn?
Pod altanką nie chcesz trzymać?
No ten bym chciał w magazynie trzymać, bo w razie jakiś karton przewieźć, żebym się nie, nie plątał tam tak.
Czy ten większy chcesz?
No czy no zostawić tam na razie.
Dobrze.
Sprawdzić.
Ciekawe jak z innymi oponami, bo ten troszeczkę na trawie no ślizga się.
Mhm. Ten zwinniejszy jest. Widać, nie ma takiej mocy w szufli, prawda?
No nim nie pokopiesz aż tak jak tamtym.
No.
No, trzeba określić się, co nam potrzeba, prawda?
<clears throat> Nie wiem, nie wiem. Myślimy, na razie będziemy myśleć.
Musimy troszeczkę kartonu w tamtym popróbować, prawda?
Tak, tak. Później będziemy tu rozsuwać to troszkę ziemię.
Bo... No tak, tak, słychać, tu jest taki, taki element, ale dlaczego on jest w ogóle?
Języczek. Niby on tak osło-, on osłania kolektor od rozrusznika, wiesz?
Przy nisko-średnich obrotach on drży.
Tak, troszkę drży, tak się rusza.
I tak słychać to, prawda?
Przy jednym i drugim jest ta precyzja. Ewentualny jakiś taki ruch, to wystarczy kierownicę ruszyć, to on tak się sam ustawia, no.
No tak, tak.
W ten sposób powiem. To nie jest, to nie ma nic agresywnego. Bo doświadczenie kierowcy też mm, daje dużo. Czuć ten silniejszy silnik, czuć wagę nawet przy tam, przy grzebnięciu ziemi. No widać, że no swoje wagę ma.
Masz dylemat jakiś?
No jest, jest. Jest. Ten jest taki gabarytowo troszkę większy i to tak. Zobaczymy, jak to wszystko będzie chodzić. No to co, moi drodzy, czas się chyba pożegnać, także do następnego.